Co robicie? <laughs> A ty, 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 a ty, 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 ty. A ty, ty, ty napadasz na mnie? <laughs> Cały czas na mnie napadasz. <laughs> A ty niedobraczku. Mielek, wychodzimy tutaj, tak, już na drapaczek, mini drapaczek. O, kto to tutaj znowu na mnie napadł? Jak go tam on na mnie napada cały czas? Ojeju, Emuś, Emuś, Emusiek. No tak, a kto to tam szaleje? Hmm, kto to tam szaleje jak pijany zając? Ja po prostu widzę. Kto to tak szaleje? Kto to tak szaleje? Halo. Emusia. I wpadam, i wypadam, i pędzę. No i co? No i co? No i musisz jakoś przebiec koło moich nóg. No, rozpędziłam się. Rozpędziłam się i co to było? O rany. O rany. A ktoś mnie drapie. Wiesz, jak ja już mam nogi zdrapane? Emutek, idź tutaj, idź. Idź na słonia. Patrz, jak oni się tu już grzeją. To jest ulubione miejsce. Kaloryfer grzeje i koty się też grzeją. I jest najlepiej na świecie, tak. Tak siedzimy. Czekamy na obiad, co? Zjemy i dalej będziemy pracować, pracować, pracować. Tak, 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 tak. A może nie będziemy? Weźmiemy sobie jakiś urlop. <laughs> Co wy na to? <laughs> Ojej, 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 ojej. Ktoś tam łazi za mną. W kuwetce grzebie. Bardzo dobrze. Olany! Kto to taki jest? To ja tego kota znam, nie znam go w ogóle. <laughs> Emcia! Emciucha! Ty to jesteś taka łobuziara. Taka łobuziara jesteś. Niesamowita. Tak? Słuchasz, co mówię? No tak. Eowinka wychodzi sobie. <laughs> Była gdzieś. A kto to tutaj siedzi? Kto to tutaj łypie na mnie tym okiem pomalowanym? <laughs> No tak. I tu śpimy, i tu sobie śpimy. Tam też już zaczynamy lulać. Och, gruba dupka. Pach! I siedzę. A ja tu jeszcze muszę jakiegoś kota wywabić. Ja tu muszę kota wywabić. Halo? Emeczku kochana, Emuśku. <laughs> No tak. No Emula, Emula. Kto to cię rusza? Olany, ktoś cię ruszał. Patrz, jak się tam gryzą. No tak. Popatrzcie, co ta Eowina robi. Zobacz, co ta Eowina robi. Patrz, jak go napada, jak go gryzie. On tak krzyczy. Eowisia, ale ty niedobra dziewczyna ta dzisiaj jesteś.
No. Patrzcie, jak napadła na niego. O. A wiecie, że Elza, ty nie, wcale nie jesteś lepsza. W ogóle. O, proszę. Proszę, jakie zabawy. Patrzcie, jakie zabawy. No tak. <laughs> A najlepiej tu ma. Jak sobie lula taki. Zakopany, tak mu dobrze, tak. To spicie.